Dobry wieczór Państwu, Marcin Janowski z Bydgoszczy. Chciałem dzisiaj, proszę Państwa, omówić indywidualizm w takiej, można powiedzieć, najczystszej formie, <clears throat> czyli indywidualny rozwój człowieka, jednostki, indywidualne dążenie do celu, rozwój i rozbudowa swojego otoczenia, rozwój swojej firmy, rozwój swoich talentów, uzdolnień, rozwój swojej i dbania o dobro swojej rodziny najbliższej i najbliższych, <clears throat> rozwój swoich nabytych umiejętności, czyli nie wiem, albo dokształcanie się w swojej wykonywanej profesji, albo dokształcanie się w wymowie języka obcego, czy dokształcanie się jeszcze, jakieś rozszerzanie swoich umiejętności, no i rozwój w kwestii percepcji otoczenia, czyli żeby poprawić sobie pamięć, logiczne myślenie, postrzeganie, ogólnie pracę umysłu. <clears throat> Proszę Państwa, no indywidualizm jest o tyle bardzo pożyteczny dla otoczenia, że jak już z tych przykładów Państwu tu przedstawiłem, znaczy, że to jest ogólny rozwój, ale oczywiście indywidualny jednostki, to <clears throat> krótko mówiąc, taka indywidualna jednostka, która się po prostu tak rozwija i tworzy jakieś tam swoje efekty pracy takiej jednostki poprzez jej rozwój i jakąś twórczość, czy to artystyczna, czy jakaś twórczość, czy zdolność, czy twórczość naukowa, czy jakaś tam dosłownie twórczość, czy jakieś uzdolnienia pod kątem wykonywania jego rzemiosła, zawodu, czyli może być to nawet mechanik samochodowy bardzo uzdolniony, który po prostu napraw takich samochodów będzie dokonywał wiele i będzie je robił prawidłowo, będzie dodatkowo je wykonywał <clears throat> bardzo solidnie, no i oczywiście też, jak wszyscy pewnie tego życzą, niedrogo. Może być to tak samo, zresztą jak najbardziej wzniosłym takim jest, można powiedzieć, indywidualizm w medycynie, jeżeli mamy do czynienia z jakimiś tam lekarzami, chirurgami, którzy robią jakieś skomplikowane operacje, które fizycznie ratują niejednej osobie życie albo zmieniają zupełnie to życie. I tu jak najbardziej taki indywidualizm jest bezcenny, bo gdyby taka jednostka, gdyby taki człowiek był uciemiężony i nie miał nie miał możliwości jakiegoś rozwoju indywidualnego, żeby usprawniać te swoje rzemiosło, usprawniać te swoje umiejętności, no to w rezultacie nie uratowałby niejednej osobie życia albo nie zmienił po prostu życia po prostu poprzez wpływ na bezpośredni wpływ na zdrowie tej osoby, czyli pacjenta. No i to się tyczy, proszę Państwa, wszelkim jakimś uwarunkowaniom indywidualistycznym w pozytywnym aspekcie, czyli indywidualiści z krwi i kości no nie siedzą z założonymi rękami, rozwijają to, co potrafią, to, co mają, te swoje uzdolnienia, te swoje jakieś tam umiejętności, to po prostu cały czas rozwijają tak, żeby jak najlepiej w ten sposób przyczynić się automatycznie dla otoczenia, nie? Czyli on oczywiście, tacy indywidualiści biorą z tego swoje konkretne jakieś korzyści, czyli po prostu pieniądze za wykonywane prace, ale niewspółmiernie też dużo wnoszą, wykonując prawidłowo i możliwie jak najlepiej swoją robotę. Problem się zaczyna, jeżeli ten indywidualizm popada w patologię, czyli jeżeli człowiek <clears throat> zaczyna siebie traktować jak centrum wszechświata i zaczyna popadać w pychę, w zarozumiałość, egoizm, egocentryzm i wówczas po prostu wszystko to jego, ten cały jego pozytywny rozwój, te wszystkie jego umiejętności i zdolności zaczynają się obracać przeciwko temu otoczeniu, z którego się wywodzi, czyli przeciwko tym ludziom, przeciwko ewentualnie przyrodzie, jeżeli na przykład zacznie jakoś tam emitować dużo w sposób niekontrolowany jakieś zanieczyszczenia do środowiska i tak dalej. Innymi słowy, <clears throat> jeżeli indywidualność jak gdyby wymknie się takiemu indywidualiście spod kontroli, czyli popadnie jak gdyby w taki samozachwyt, w to podejście, że on teraz jest panem świata i jako człowiek ma sobie tą ziemię, czy ten swój jakiś obszar czynić bezwzględnie poddanym, wtedy się zaczynają, proszę Państwa, poważne kłopoty, ponieważ taki indywidualista mało, że w ogóle nie umie albo bardzo ciężko współpracuje z otoczeniem. Druga rzecz, często swoje nabyte umiejętności wykorzystuje przeciwko otoczeniu, czy bezpośrednio przeciwko ludziom, czy przeciwko przyrodzie, przeciwko, no nie wiem, zwierzętom, jakieś eksperymenty tam sobie robi, No to już jest, można mnożyć, no bo i nawet jakieś niekontrolowane kombinacje genetyczne i tak dalej, to jest też często domena takich indywidualistów, którzy się nie liczą z tym, że może mu się wymknąć jakieś badanie spod kontroli i potem konsekwencje jego jakichś doświadczeń z genetyką będą ponosić wszyscy, ponieważ, nie wiem, wyprodukuje niechcący jakąś niebezpieczną bakterię czy jakiegoś niebezpiecznego wirusa i dokona jakiegoś globalnego skażenia planety. A więc wszystkie tego typu sytuacje są bardzo częstą właśnie domeną. Mam tu na przykładzie takiego w cudzysłowie Frankensteina, tego typu właśnie popadnięcie w pychę przez indywidualistów no jest właśnie tą drugą skrajnością, tą negatywną skrajnością indywidualizmu, który powoduje właśnie do monopolizowania jakiegoś obszaru, do eliminowania konkurencji, bezwzględnego eliminowania konkurencji, do po prostu przywłaszczenia sobie wszelką możliwą metodą największej ilości jakichś dóbr, ewentualnie jakiejś władzy, jakichś tam przywilei. No i tu właśnie to już jest ten bardzo negatywny obszar indywidualizmu, który mamy właśnie, który właśnie mamy aktualnie, który widzimy teraz w tym kapitalizmie, który, że tak powiem, dosięga swoich szczytów w tej właśnie, w tym rozwoju monopolistycznym, w tym podbijaniu rynku przez coraz to większe molochy rynkowe, czyli jakieś tam gigantyczne korporacje albo ewentualnie jakieś struktury wręcz już korporacyjne, które po prostu eliminują totalnie rywali, eliminują konkurencję i zawłaszczają po prostu cały obszar pod siebie i oni dyktują warunki. I to jest taka bezwzględna żądza władzy. No i ten typ indywidualizmu, proszę Państwa, jest już po prostu skrajnie niebezpieczny. Prowadzi on do totalitaryzmu monopolistycznego. Tu zapraszam do filmiku, jakby ktoś chciał ewentualnie moją sugestię na temat monopolizmu czy totalitaryzmu monopolistycznego zobaczyć, czy to moją sugestię, znaczy moja, no to jest generalnie powszechnie znana definicja, to nie jest odkrycie Ameryki. No i właśnie chciałem tutaj Państwu tak zakreślić ogólnie dobre i złe strony indywidualizmu, a więc Dobre to jest cały ten rozwój, dbanie o jak to się mówi, ten swój obszar, żeby on się możliwie jak najlepiej rozwijał, żeby po prostu pracować faktycznie, a nie obijać się, żeby faktycznie, bo za każdym rozwojem stoi dużo pracy. No a drugi to już jest popadnięcie w tą pychę, egocentryzm, zarozumialstwo i praktycznie działanie na niekorzyść wszelkiego otoczenia, ludzi, zwierząt, wszystkiego co możliwe. Proszę Państwa, no to jest moja sugestia na temat indywidualizmu. Ogólnie, tak w skrócie ujmując, jestem tu zainteresowany jakąś ewentualnie Państwa opinią, jak Państwo to widzą. Proszę kierować swoje opinie i sugestie na mailika sugestiekds@wp.pl. Zapraszam do obejrzenia kolejnych filmików. Tu się wyświetla adres mailowy, odnośniki, wystarczy kliknąć i wchodzi się na kolejne filmy. Za poświęcony czas i uwagę bardzo dziękuję.